W międzyczasie mogę tutaj kilka jeszcze takich ciekawostek o tych zawodnikach powiedzieć. Kewin, z tego co ja pamiętam, trenuje już cztery lata? pięć? No tak w przybliżeniu, nie, panie trenerze? No tutaj ten Łobziak, Łoboziak rok trenuje, ale serce ma i to jest ważne, nie? Aczkolwiek Kewin jest jeszcze młodzikiem, czyli dwa tysiące. W piątek startuje w międzywojewódzkich mistrzostwach młodzików. Jedzie do Gorzowa Wielkopolskiego, tam gdzie Sparta Złotów też jedzie. Z Wojtkiem Szczepanikiem i być może jak wyzdrowieją, to kolegi też pojadą. Też półtora, nie?
Mhm.
Tak. Przybierają się i wiesz, boksujesz, wiesz, na salkę małą się robi. Słuchaj, tego małego masz? Bo oni już jadą. Patrz, Marcin, Marcin. Panie Marcinie, Kościerzyna dojechała.
Wskakuj, Sylwek. Cześć Gosia, cześć.
Tak, tutaj taka informacja od mediów. Jak już tutaj Kościerzyna do nas dojdzie, to się ładnie ustawimy do ładnego zdjęcia wspólnego. Zakończyła się właśnie pierwsza runda.